Siemaneczko moi drodzy, z tej strony Krzychu i dzisiaj ponownie witam Was w mojej kuchni. Słuchajcie, dzisiaj przygotuję dla Was posiłek, który ja zazwyczaj jem po treningu, ale Wy, jeżeli nie trenujecie, oczywiście też możecie, możecie sobie taki posiłek przyrządzić do pracy, po pracy, przed pracą go zjeść. Jest naprawdę pożywny, robi się go szybko i, e, moi drodzy, e, możecie go zjeść zamiast jakiegoś hot doga w Żabce, czy jakiegoś kepsa, czy jakiegoś fast fooda. Lepiej sobie coś takiego wziąć do pracy, a nie szukać po prostu jakiegoś jedzenia na mieście. Ja też jestem budowlańcem, wiem często, jak to wygląda. Pomysł na ten film wziął się w ogóle z Instagrama, bo tam na Instagramie, na stories wrzucam często jakieś informacje, co robię, jakieś zdjęcia siłowni, jak trenuję, co jem i tak dalej, i tak dalej. Kto nie obserwuje, zapraszam. Oczywiście nazwa profilu Remont for You, bo jak żeby inaczej. I tam też często wrzucam ten posiłek w formie zdjęcia, pokazuję Wam, jak go jem po treningu. Znaczy, no nie pokazuję, jak jem, ale pokazuję, że akurat po treningu taki posiłeczek wlatuje. I często właśnie to stories komentujecie w ten sposób, że chcielibyście znać przepis na tą owsiankę, bo wygląda smakowicie. Jedziemy z tematem. Na początek płatki owsiane. Ja kupuję w Lidlu płatki owsiane błyskawiczne. Możecie kupić normalne płatki owsiane, ale jest troszeczkę więcej zabawy, dlatego, bo musicie je oczywiście no, przyrządzić, no, zagotować po prostu, tak? Czyli gotujecie sobie odpowiednią ilość wody, wsypujecie odpowiednią ilość płatków i gdzieś tam po prostu trzeba poczekać pięć sześć minut, aż one się po prostu zagotują. Z błyskawicznymi, no, jak sama nazwa wskazuje, to przyrządzenie przychodzi błyskawicznie. Tutaj akurat u mnie jest sto pięćdziesiąt gram płatków owsianych. Wy, no jeżeli liczycie makro, czy nie liczycie, no to sobie tam odpowiednio tutaj po prostu dołóżcie tyle, ile potrzebujecie. Następnie zalewam to mniej więcej pół litrem wody, pięćset pięćdziesiąt mililitrów. No też akurat nie musicie tego ważyć, ale generalnie ja akurat wiem, że mniej więcej pięćset pięćdziesiąt mililitrów to jest akurat na taką porcję płatków owsianych. No i oczywiście czekamy jakieś pięć minutek. U pana Remonta wszystko musi być poukładane, dlatego płatki owsiane oczywiście też mają swoje miejsce. Ciach. Zamiennie używam jeszcze płatków ryżowych. Też bardzo fajna alternatywa. Jest to po prostu sparzony ryż, ugotowany gdzieś tam na parze i zmiażdżony właśnie w takie płatki. Zalewacie wrzątkiem, możecie to zblendować, możecie jakiś owoc dodać. Też bardzo fajna sprawa, z tym, że płatki ryżowe jem zazwyczaj przed treningiem, bo się po prostu szybciej wchłaniają. Minęło jakieś pięć do siedmiu minut, tak to wygląda. Jeżeli byśmy to dłużej zostawili, zrobiłoby się to za suche i białko by się ciężko gdzieś tam rozpuszczało w środku. I teraz tak, ja dodaję do tego trzydzieści gram izolatu serwatki. Pach. I trzydzieści gram akurat koncentratu. Zazwyczaj też bazowałem na izolacie, ale generalnie też robiłem trochę porządku, zostało mi trochę koncentratu, dlatego sobie to e, pomieszam. Tak więc tak to wygląda u mnie. Dodatkowo wlatuje jeszcze łyżka taka e, prawdziwego kakao. No i wszystko teraz trzeba tutaj wymieszać bardzo ładnie. Dla smaku dodaję owoców. Tutaj akurat zazwyczaj u mnie wpadają maliny. Ja bazuję generalnie, powiem Wam szczerze, na mrożonych owocach zazwyczaj, jeżeli chodzi o owoce takie powiedzmy <clears throat> typu maliny, albo borówki, albo na przykład jakieś truskawki. A jeżeli chodzi o jakieś jabłuszka, banany, no to oczywiście kupuję sobie świeże. No i dodatkowo jeszcze dorzucam zazwyczaj banana. No nie, nie trzeba tego dodawać, ale akurat mam to, sobie dorzucę do smaku. No i tak to wygląda. Czas przygotowania oceniam na jakieś dziesięć minut. Możecie sobie zalać rano płatki, gdzieś tam iść, zrobić sobie poranną toaletę, umyć się i tak dalej. Przychodzicie, dodajecie resztę składników, pakujecie na wynos i macie zarąbiste śniadanie albo w pracy, albo od razu jecie rano. Także polecam. Jeżeli chodzi o makroskładniki, no to w tym przypadku akurat tutaj mam sto gram węglowodanów, mniej więcej pięćdziesiąt gramów białka, no i jakaś znikoma ilość tłuszczy, tyle tak naprawdę co z kakao. Jeżeli chcecie więcej tłuszczu, no to możecie dodać jakieś tam migdały, możecie jakieś orzechy dodać, możecie jakieś, nie wiem, pestki dyni. Jeżeli ktoś lubi, możecie rzucić sobie łyżeczkę masła orzechowego i wtedy macie naprawdę pełnowartościowy posiłek. Ja akurat po treningu tutaj tłuszczu nie jem, także tak to u mnie e, wygląda. I tyle. Polecam, przygotowuję się naprawdę szybko, smakuje spoko, chociaż może wygląda nieapetycznie. Trzymajcie się i do zobaczyska w kolejnych filmach. Bajo!